9 minut po godzinie 11, drugie, nie, 3 grudnia wtorek, a więc jutro 4, a więc jutro od rana Górnicze Orkiestry Dęte, ale też jutro 92. urodziny Radia Katowice i w związku z tym, proszę Państwa, już wcześniej, w Wigilię tych urodzin, tak bym to określił, pojawili się u nas w studio goście. Czy goście mogą zrobić jakieś larmo?
Tak!
<laughs> No okej. Proszę Państwa, goście przyjechali z Istebnej, Jaworzynki, Koniakowa, czyli z Trójwsi Beskidzkiej. Dostałem właśnie bardzo ładną torebkę. To się nazywa, to słynna koniakowska koronka, prawda?
Tak.
Tak? Mhm, dobrze. Ja nie będę może tutaj się dopytywał, jak się taką koronkę robi. Najchętniej to może po programie pójdę i jakąś lekcję odbiorę, bo to podobno bardzo uspokaja. Zresztą też coś w temacie będzie w sile spokoju już za chwileczkę, bo będzie o haftowaniu. Właśnie, czy koronka to i haftowanie to podobna sprawa? Nie.
Nie.
Nie, to zupełnie co innego. Dobrze. Do tego wszystkiego jeszcze, proszę Państwa, jest tort. 92 świeczki, rozumiem, że się tutaj nie zmieściły. Ale jest ładnie napisane 92 Polskie Radio Katowice. To wszystko można zresztą w tej chwili właśnie zobaczyć na naszych kanałach na Facebooku i na YouTubie, a także na stronie www.radio.katowice.pl. I teraz, proszę Państwa, rozumiem, że jeżeli jesteście z naszych Beskidów, to tam wszyscy potrafią śpiewać. Zgadza się?
Tak.
Tam, a, jeszcze jest tu, a tu jest taka prawdziwa koronka właśnie dla Radia Katowice od seniorów z Trójwsi. Dobrze, i teraz seniorzy z Trójwsi, czego wcale nie widać ani nie słychać, że są seniorami. Jak rozumiem, zaśpiewają jakąś taką okolicznościową pieśń z okazji 92. urodzin Radia Katowice, które dopiero jutro, ale już dzisiaj taka pieśń na antenie, mam nadzieję, popłynie właśnie. No to na moje 3-4, dobrze? Czy nie? Jesteście przygotowani? Będziecie śpiewać ładnie?
Jesteśmy.
Tak? Gotowi? Dobrze. No to 3, 4.
Jaworze, jaworze, kaś po dziołkonorze. Jaworze, jaworze, kaś po dziołkonorze. Ôbrōmbali mi, ôbrōmbali mi z barani ôwczorze. Ôbrōmbali mi, ôbrōmbali mi z barani ôwczorze. Ôwczorze, ôwczorze, coście to zrobili? Ôwczorze, Owczarze, coście to zrobili? Żeście temu stromu, żeście temu stromu ku noże obcieni. Żeście temu stromu, żeście temu stromu ku noże obcieni.
Jak rozumiem, to była piosenka o tym, że ktoś coś wozi na halę do owiec, bo tam, że ja wożę, to nie to? Nie, okej, to nie, przepraszam. Okej, rozumiem, dobrze, ja myślałem, że ja wożę i tam, prawda, no o, ja wożę owczarze, dobrze, tak właśnie brzmią seniorzy z Trójwsi Beskidzkiej, pięknie Państwu dziękujemy, nie wiem, czego się życzy seniorom z Trójwsi Beskidzkiej?
Zdrowia.
Zdrowia. No właśnie, no.
Tylko zdrowia
Jak jest zdrowie, to reszta też jest.
Przychylności naszych władz.
Aha, okej. Dobrze, dobrze. Życzymy, życzymy. Pięknie dziękujemy.
Życzymy, życzymy jeszcze.
A możemy pozdrowić jeszcze kogoś?
Dobrze, to proszę bardzo. Tak.
Tak, pozdrawiamy seniorów innych, którzy nie przyjechali z nami, naszych dobroczyńców, czyli przede wszystkim pana nadleśniczego z Wisły, pana Andrzeja Kudełkę, no i nasze władze lokalne.
Super.
Dziękujemy.
Dobrze.
Nasze rodziny.
To my tak, to może na koniec życzymy, życzymy i potem już przejdziemy do siły spokoju w Radiu Katowice, proszę Państwa. 3, 4.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi.
Dzięki piękne.
Radio Katowice.